Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Spadek po wuju. Znajdujemy się standardowo na Szpakowie, no i u szeryfa akurat żniwa w pełni. Dzisiaj jest akurat mój pierwszy raz za sterami Deutz-Fahra, już, że tak powiem, w samotności, jednoosobowo. Dziś mam swój zestaw do odwozu, swój kombajn, no i działam, będziemy ciąć żyto. Sytuacja jest taka, że po prostu tutaj szeryf dzisiaj dostał na testy nowy kombajn, to jest chyba New Holland C R czy C X, już teraz powiem Wam, ciężko jest mi powiedzieć, bo nawet go na dobrą sprawę nie widziałem. No i ogólnie rzecz biorąc, pojechali na taką daleką działkę, tam jest ponad sto hektarów i chcą ją dzisiaj ogarnąć, także ja działam dzisiaj samotnie przy gospodarstwie jego, także kosimy. Czekaj, to najważniejsze, na słomę, kurde, na słomę, majster. Ja o tym zapomniałem, przepraszam Was bardzo, a tu akurat to pole e, idzie na słomę. E, poniekąd dla mnie, poniekąd też dla szeryfa, tak się dogadaliśmy. E, także w kolejnym odcinku nie wiem, czy ja to będę osobiście prasował, czy dogadam się z szeryfem, on mi zrobi po prostu belki okrągłe i ja to sobie tylko gdzieś tam przywiozę w międzyczasie. Zobaczymy. E, na moim ogólnie gospodarstwie troszkę zmian, kupiłem nową działeczkę, ale tą działkę pokażę Wam dopiero gdzieś tam w kolejnych odcinkach. Na razie, że tak powiem, zajmijmy się dzisiaj stricte tymi żniwami, bo jednak troszkę tej roboty jest. Chciałbym to dzisiaj wszystko ogarnąć, no zobaczymy, czy się uda na odcinku to zrobić, byłoby świetnie. Dobrze, że ogólnie nie ma daleko, także jeden traktor w odwozie, tyle powinno, myślę, tutaj wystarczyć. Zobaczymy, tam na te przyczepy niby wchodzi tak maksymalnie po piętnaście ton na jedną. To są jakieś tam stare autosanki, także zobaczymy, czy uda mi się to całe pole, że tak powiem, właśnie pomieścić, kurczę. To, że tak powiem, tutaj już czas pokaże, co z tym wyjdzie. Pole ogólnie mogę Wam pokazać, kupiłem takie nieduże, tutaj numer szesnaście, ono kosztuje tam trzydzieści, to jest zero przecinek trzydzieści pięć hektara i dwadzieścia cztery i pół tysiąca mnie kosztowało. No tak się dogadałem tutaj z gościem, bo tam wiecie jeszcze akty notarialne, nie akty notarialne, ale już jest nasze. Prawdopodobnie będzie obsiane pszenicą, także jest całkiem ok. Kolejna sprawa to zaraz sobie ogarniemy, bo nasze tutaj opasy już mają rok czasu, więc wypadałoby je sprzedać. W wolnej chwili, jak tylko będę wysypywał kombajn, zadzwonię do gościa, co by tutaj akurat przyjechał, zabrał stare, wziął, przywiózł też przy okazji młode. No i będziemy sobie kolejny rok pracować, zobaczymy, ile tutaj pieniążków udało nam się na tym wszystkim zarobić, bo to mnie też bardzo mocno ciekawi. No i zobaczymy, no pieniążki poniekąd będą potrzebne, gdzieś tam przy okazji Na przyszły rok chcę kupić ten kombajn, o którym wspominałem. No poniekąd już na niego są pieniądze, ale jeszcze w tym roku sobie to wszystko tutaj odpuściłem. Dopiero na przyszły rok, jak już coś, takowy kombajn do nas zawita. Bardziej na razie myślę o tym, żeby może kupić jeszcze jedną działkę, a może na razie wstrzymać się z jakimikolwiek zakupami, gdzieś tam przez zimę kupić, kupić nowy rozsiewacz, bynajmniej nowszy, kupić ten kombajn, no i te sprzęty do ziemniaka, tam tą kopaczkę elewatorową i, i przy okazji e, sadzarkę. Także zobaczymy, a resztę pieniążków trzymać. E, cały czas czekam, zobaczymy, co będzie tutaj, kurczę, z tym odszkodowaniem od tego tam jednego mojego wujka. E, fajnie by było, jakby wpadło, to może akurat bym sobie tutaj dom zaczął budować, no ale to e, zobaczymy, jak to tutaj jeszcze wszystko się potoczy. Ogólnie jak nie będę budował domu, no to tam te pieniążki może pójdą, kupię jeszcze jedną działkę, zobaczymy. Na przyszły rok też może przy okazji kupiłoby się e, akurat e, jeszcze tą osiemdziesiątkę, bo tak poniekąd ona mi się na to gospodarstwo marzy, żeby taki kombajn, <laughs> wróci, żeby taki traktor kupić. Także kto wie, no zobaczymy jeszcze, na razie ciężko jest mi e, tutaj powiedzieć, co dokładnie będzie za rok. Jakieś tam plany zakupu maszyn są. Akurat osiemdziesiątkę mogę kupić, a nie muszę. Podobnie jest z rozsiewaczem, ale na pewno muszę kupić kombajn i muszę kupić sobie sadzarkę i kopaczkę. To takie tam dwie maszyny, które za dużo nie będą kosztowały. Myślę, że jak na to wszystko z dziesięć tysięcy wydam, to jest maks. Kombajn kolejne dziesięć, czyli dwadzieścia tysięcy złotych teoretycznie będzie nie moje, tak to wychodzi. Także zobaczymy. Teraz jest ogólnie fajny dochód, nie? Bo warzywka są, ale jeszcze tylko ten miesiąc i kolejny i się truskawki kończą. E, zacznie się, kurczę, zaraz e, tutaj akcja z warzywami, że też ona się skończy. Także jeszcze tylko w tym roku zarobek z soi, no i na tyle, nie? I będziemy czekali, kurczę, na opasy. Zima znowuż będzie jaka będzie. Także wolałbym te pieniążki u siebie trzymać. Tutaj z szeryfem gadałem, to mi tam mówi, że z dziesięć ton pszenicy jak coś za tą robotę da, także zawsze coś, nie? Także poniekąd u szeryfa robię za darmo, no ale tutaj słoma, tutaj pszenica. E, ostatnio e, ten z szeryfem żeśmy gadali. Dobrze podjechałem, dobrze. Ostatnio z szeryfem gadałem, no to przyjechał do mnie z beczkowozem, odebrał nadmiar gnojowicy, która została po tym, jak rozlał mi to wszystko na łące, więc kolejna akcja, że tak powiem, wymiany była ogarnięta. No a będę musiał do tych moich krówek się przejść na tą gospodarkę. No to trudno.
To może się nie będę aż tak spieszył na razie. Zobaczymy, jak to tam będzie się dalej miało. Dobra, rurę złożymy. Choć poniekąd no mógłbym się przetransportować, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi, także te opasy... No, zadzwonię do gościa później, to najwyżej mnie tam podwiezie gdzieś tam w wolnej chwili. No a Deutz-Fahr, powiem wam, Topliner czterdzieści dziewięćdziesiąt H T S. Fajny kombajn. Powiem wam, niby duży, ale taki jednak zgrabny. Wydajność ma dość fajną. Szeryf chce go ogólnie sprzedać, bo już mówi, że akurat troszkę się robi przymały, a też wiekowy, więc wypadałoby go w końcu wymienić. A więc jak będzie go wymieniał, to z pewnością będę mógł go kupić, ale to też nie jest kombajn jak na moje gospodarstwo jak na razie. Gdzieś jakby myślał o usługach, a tutaj jeżeli chodzi o usługi, no to sami zobaczcie, samo prasowanie bel, nic więcej. Nie wiem, czemu tak się na tym Szpakowie, kurczę, dzieje, że tylko prasowanie bel jest. Wcześniej były jakieś nawozy, były jeszcze kultywacje, a teraz same belki niestety. No ale trudno. Może te zbiory jeszcze będą. No, ogólnie tak patrzę, godzina dwunasta. My już pierwszy zbiornik mamy. Mam nadzieję, że w miarę szybko to pole uda mi się ogarnąć. Co by też, mówię, tutaj do nocy nie spędzić czasu. Jakby się udało, to jeszcze dzisiaj może bym wziął traktor, bym to sprasował. No, zobaczymy. Ale to sprzętami szeryfa jak coś. To też jakiś taki, że tak powiem, będzie przerywnik z tej serii poniekąd. Zawsze coś, mówię, innego, bo jednak te moje maszyny, no to są jakie są, a tutaj jakby szeryf, kurczę, przyjechał ciągnikiem, to też by już było co innego. Jeszcze zobaczymy, ile ja tej słomy potrzebuję do tych moich opasów. Kurczę, siedem ton słomy. Tak myślę, że z osiem belek bym musiał liczyć, aby sobie z tego pola przywieźć, ale to tam akurat może wezmę New Hollanda z turem od szeryfa. Jak nim będę prasował, to sobie to wszystko poprzewożę, no bo tam któregoś jednego dnia się dogadam, wezmę traktor i tutaj to wszystko ogarniemy. No zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Na razie mówię, nie jest źle. Fajnie to wszystko wygląda. Żytko też piękne. Szkoda, że na razie nie mamy, kurczę, trzody chlewnej. Gdzieś tam planuję ją kiedyś mieć, ale to też zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdyby trzoda chlewna była, no to byśmy od szeryfa żyto kupowali, a tak to on tam sprzedaje jakimś gościom gdzieś na Szpakowo, ale szczerze mówiąc się nie informowałem, komu tam dokładnie, bo szeryf akurat u siebie żyta nie skarmia.
Także tak to mniej więcej wychodzi. Ale powiem wam, fajna sprawa takiego człowieka znać i tak z nim współpracować, bo on akurat dość dużym szacunkiem i sentymentem darzył mojego tego wujaszka zmarłego. Także tam pamiętam dobrze, koledzy to byli. No i tak to wyszło, że u szeryfa, kurczę, trochę roboty znalazłem. Udało mi się troszkę podorabiać. No i ogólnie rzecz biorąc fajnie jest. Nie ma co ukrywać. Zawsze mówię, parę groszy się zarobi, a jak się nie zarobi, to chociaż wymiana transakcyjna. Tak jak teraz mówię, ja w żniwa pracuję na traktorze, na kombajnie, potem jeszcze pewnie jakieś prasowanie, a szeryf przy okazji, widzicie, trochę słomy mi da, da mi też trochę, kurczę, zboża. No i ja, że tak powiem, na swoim niewielkim gospodarstwie wyżyję. Szeryf też zadowolony, bo to, że tak powiem, tyle co odda, to jest jedna tam setna tego, co normalnie zbiera, czy nawet nie. Także wszyscy są zadowoleni. I pytanko najważniejsze, czy ja to pole dzisiaj na odcinku skoszę? Myślę, że raczej będzie problem, bo jednak pole duże, do wieczora się wyrobię, ale na odcinku raczej tego nie ogarniemy. Ale dobra, jak skoszę, to bynajmniej, kurczę, wezmę się za, za prasowanko może bynajmniej. Także też będzie spoko. Tam akurat też taki plus tego wszystkiego, że chłopacy kosząc tym New Hollandem to sobie wzięli dwie ciężarówki do odwozu. To też akurat ja sam nie muszę się martwić o to, żebym tam miał jakąś tutaj małą przyczepkę. Mam konkretny zestaw, także idealnie, że tak powiem, na żniwa. Myślę, że go tutaj zasypię. A już przy okazji sobie rurę rozłożymy, bo siedemdziesiąt procent zbiorniku. Myślę, że jeszcze trzeci zbiornik i ta pierwsza autosanka z przodu będzie pełna. Żeby tylko nie zachwacić. Dobra, spoko. Jak to tam się sypie? No, ideolo. Ideolo. Trochę tylko cofniemy. I spoko. Chyba mniej więcej to powinno tak się zmieścić z tego pola to wszystko. Przecież co ja gadam, ja dopiero cztery przejazdy zrobiłem. No to jeszcze może być różnie. O, podjedziemy trochę do przodu, sypniemy tutaj. Dobra. To jedziemy dalej. Tutaj myślę, że raz przy raz będę jeździł. Nie ma co, że tak powiem, naokoło cały czas latać. No bo to też nie ma, że tak powiem, większego sensu. Tak wychodzi około chyba trzydzieści procent zbiorniku, czy dwudziestu procent. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak pod dwadzieścia będzie taki jeden przejazd. To akurat cztery przejazdy, wysypać zbiornik i dalej. Cztery przejazdy, wysypać zbiornik i tak w kółko.
No ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie dawno nie sprawdzałem sobie, sprawdzę maszynki używane. A tutaj akurat nic za bardzo sobie mi było na chwilę obecną potrzebne na moje gospodarstwo. E, troszkę jest dalej u mnie za mały areał. Tu jeszcze kurde mijaka strzeliłem. Wolę, że tak powiem, się cofnąć. Niech szeryf widzi, że porządny kombajnista <laughs> i że wszystko ładnie wyzbiera z tego pola. A zresztą ja wam powiem, nie lubię takich mijaków robić. Także pewnie jeszcze dzisiaj albo jutro prasa się zapnie, no i się to wszystko sprasuje. No i też będzie akurat to wszystko poogarniane, mm, pozwozić belki, no i w sumie gdzieś tak we wrześniu to już ja się będę u siebie brał za robotę, e, bo i będą u mnie sianokosy kolejne chyba, mam nadzieję, i będzie u mnie, kurcz, niedawno, niedługo jeszcze zbiór soi, a kolejna sprawa, wypadałoby uprawić pole i pszenicę tak na październik zasiać. Także jednak troszkę tej roboty jest, co by nie było. Pszenicę to i tak, tak się myślę zrobi, żeby ją od razu e, wsypać do kur. Nie chcę za bardzo na to klepisko u siebie wysypywać, bo z tym moim budynkiem to jest jak jest i tam jest troszkę lipa, niestety. A dwadzieścia osiem procent będę miał w zbiorniku. To nie, to będę musiał kurde co raz w tej we w tej wysypywać. Niestety po trochu, po takie pięć ton, no ale już inaczej tego nie ogarnę. Dobra, spoko. Także ogólnie no źle nie jest. Ja wam powiem, że jestem ogólnie zadowolony z takiej roboty. Wiadomo, mogę sobie tutaj tym zestawem przejechać, ustawić go na końcu pola, ale to już tam trudno. No i tak jak mówiłem, z szeryfem się dogadam. Na razie u mnie kury mają pszenicę, bo kupiłem im, ale to jak coś, to ewentualnie sobie po prostu wezmę i e, poczekam. Od szeryfa wezmę w zimę tą pszenicę. Mm, tam akurat jak będzie już im brakowało tego wszystkiego, bo teraz one mają pełno. No i zobaczymy ogólnie, jak to tam dalej wyjdzie. Mm, bo mówię, to i tą pszenicę bym chciał zasiać, ewentualnie jęczmień, bo teoretycznie jęczmień będzie lepiej sypał, a kury pszenicę, jak dobrze pamiętam, jeść mogą. Ogólnie ziarno. No ale dobra, coś tutaj... Gdzie te informacje były? Tutaj. Zwierzęta. Świnia, owca, koń, to nie. Zwierzęta, konie, owce, pszczoły, pie... kury. Eee, pszenica, jęczmień, sorgo.
To powiem wam, że z tych upraw, i znowuż kurde mijaka zrobiłem, z tych kurczę trzech upraw to chyba jęczmień będzie mi najlepiej zasiać, wam powiem. I chyba tak się zrobi, że ten jęczmionek się zasieje. Bo tak to ja wam powiem tak szczerze, kurczę, no... To nie wiem, co by tu kurde można byłoby innego zasiać. Jęczmień to taki akurat będzie na trochę kwaśniejszą glebę, myślę. Na pierwszy raz, chociaż tam ta gleba, niby gościu mówił, że wszystko było ogarniane, to nawet mu powiem, że wierzę, ee, że tak było. Więc ten pierwszy rok sobie spróbujemy jęczmień, a najwyżej na kolejny da się pszenicę. I też będzie, myślę, że okej to wszystko. Ważne, żeby było coś, co da mi ziarno dla kur i trochę słomy. To też od szeryfa będę mógł sobie wtedy brać pieniążki, a nie tak powiem tylko e, tutaj ten. Mm, tylko będę brał od niego jakieś towary. Dobra, jeszcze tona nam została, to akurat dosypiemy. No i powiem wam, że na odcinku ten cały zestaw uda mi się, kurczę, zasypać. Nie ma co. Także ogólnie fajnie. To mnie akurat bardzo cieszy. Jak to wygląda czasowo, bo tak ogólnie to chyba zasypię ten zestaw, albo nawet i nie. Na sam koniec na szybko się przejdę na gospodarkę i wezmę te krowy nasze sprzedam. To się szybko teleportujemy. Chyba że nawet Johnny'ego wezmę, też tam się przejadę ten kawałek. Tu też przy okazji jakiś obiad zjem, no bo to cały czas nie można być w polu, nie? Troszkę też trzeba odpocząć. Akurat tak koło pierwszej pojadę tam na szybko sobie. Dzisiaj to akurat mam gotowce, tam jakieś pierogi odgrzeję. Zjem te pół godziny się odczeka i będzie się dalej pracować. No bo mówię, tutaj na gospodarce dzisiaj w sumie nikogo nie ma, nie? W tej chwili. Wszyscy polecieli tam na tamte pole. Nawet kurczę szeryfa żonka poleciała, także no niestety jak chce człowiek cokolwiek zjeść, to musi sobie sam pojechać i ugotować na swoje gospodarstwo. Dobrze, też tutaj daleko nie mam. Jakbym miał, wam powiem, gdzieś tam dalej, no to wiadomo, by się coś wzięło w pojemnik czy tam w torbę, no ale tak jak ja tutaj mam kurczę kilometr dwa, no to sprzęty mogę zostawić. Tutaj akurat szeryfa sprzętów nikt nie tknie, no to akurat o to jestem też spokojny. Kolejna sprawa daleko na łące od dróg, także tutaj mam nadzieję, że nikt się nie będzie wokół tego kręcił. No i pojedziemy, sprzedamy te nasze opasy. To też parę groszy, mówię, zawsze z tego wszystkiego wpadnie. Ogólnie rzecz biorąc, to też całe siano, które miałem skoszone, to ja już im w sumie skarmiłem, nie? Także trochę E, tak wyszło, że to co było skoszone, to już one dostały. No i teraz wrzesień, chyba październik, kolejny pokos będę robił. Zobaczymy, czy to wszystko im skarmię, czy też nie. I tak się pomału zastanawiam, czy by czasem nie zwiększyć obsady z dwudziestu na trzydzieści sztuk. Gdzieś tam by się może jakąś jeszcze jedną łąkę kupiło na wiosnę. Od szeryfa by się tam parę belek siano kiszonki kupiło. No zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Sprzęty są, więc teoretycznie można działać. Areał jakby się powiększyło, no tam jakaś łąka jedna jeszcze jest tam do kupienia, ale na razie powiem wam tak, no jest to wieś, w której ziemię idzie kupić, bo jest sporo starych ludzi. Szeryf jest takim jednym z przodujących rolników. Ale szeryf nie kupuje już jakichś tam mniejszych działek, więc ja na spokojnie mogę sobie takie działki pokupować, bo tak to chętnych nie ma. Ci staruszkowie, to ja wam powiem, sprzedają to wszystko prawie że na potęgę, e, więc zawsze idzie się, kurczę, super fajnie dogadać i, że tak powiem, jakieś tam ziemię wyrwać. E, także ja tutaj nie będę ukrywał, że mm, co roku bym mógł naprawdę kupować nową działkę, e, bo tutaj jednak, kurczę, idzie, że tak powiem, e, się obłowić. No ale na razie mówię, i te nowe nabytki trzeba byłoby pokupować, te sprzęty brakujące, uzupełnić ten sprzęt w taki lepszy. I kolejna sprawa, no wypadałoby, kurczę, ten dom sobie postawić, więc zobaczymy. Jak otrzymam od tego mojego drugiego wujaszka zadośćuczynienie, no to będę, że tak powiem, tutaj o czymś takim myślał, żeby to ogarnąć, ale na razie no póki co jest jak jest. Dobra, tak w sumie to ja tutaj sobie jeszcze sypnę, e, zrobię jeszcze jeden zbiornik, akurat mi pół pola zostanie, pojadę na obiad, przyjadę z obiadu, to będę sobie to wszystko e, kończył, a przy okazji te opasy sobie ogarniemy, żeby już one były tam e, sprzedane. Dobra. To też przy okazji zobaczę, jak ja wyjdę na tym odcinku. Akurat może się jeszcze jakąś działeczkę by kupiło w tym roku, zobaczymy. Albo na przyszły rok, no bo tak jak ja mówię, jest ogólnie taka sytuacja, że no niestety, ale przez zimę, ten październik, listopad, grudzień, bo w sumie to listopad, grudzień, styczeń, luty, cztery trzy miesiące nie będę miał w ogóle dochodów. A więc przydałoby się jednak, kurczę, tutaj tym zająć i trochę tych pieniążków zmagazynować. Czy zmagazynować, uzbierać. Bo to wiadomo, tam to się może przydać, to się może przydać, to się może trafić do kupienia, no różnie bywa. Także ogólnie rzecz biorąc, to ja tutaj e, Może nie będę szalał z nowymi nabytkami, z nowymi działkami na jesień. Jak coś, zobaczymy, jak ta sprawa będzie wyglądała na wiosnę. I na wiosnę jak coś, tam coś się pozakupuje, nie? Tak to by trzeba było, myślę, ogarnąć i będzie to najlepsze rozwiązanie. Jeżeli będę stawiał dom, to na pewno modułowy, na pewno nie będę tego robił za gotówkę, bo na to szans nie ma. Wolę jakiś tam kredyt wziąć i sobie tam niewielką ratę miesięcznie płacić. I tak uważam, że większość z tego wszystkiego to ja tutaj będę miał, że tak powiem, już uzbieraną z tego zadośćuczynienia od tego gościa, tamtego mojego wujka całego. Eee, także tam jakiś kredyt niewielki się weźmie. No i pomału się to będzie spłacało. Domek modułowy będzie i tak postawiony na fundamentach tych, które są, bo akurat gościu, który przyjechał, to powiedział, że panie, tutaj wszystko jest do rozpierdzielenia, fundamenty tylko mogą zostać. E, więc ogólnie nie martwi się zbytnio o to wszystko, e, że coś by tutaj nie pykło i że byłyby jakieś większe wydatki, bo musiałem płacić za sam dom modułowy, działkę mam, wszystkie przyłącza, wszystko jest, kanaliza również może zostać. No, tylko wiadomo, trzeba by tam było już w samym domu ją położyć, ale to ogólnie wszystko jest do ogarnięcia i naprawdę no nie ma tutaj, że tak powiem, z tym większych problemów. No, trochę tego pola jeszcze zostało, ale to na spokojnie wszystko dokosimy i chyba sobie kolejny odcinek to zrobimy akurat z prasowania tego wszystkiego u nas. Także też myślę, że to fajnie będzie wyglądało. Prasowanie i zwożenie. Myślę, że akurat zwożenie tylko do mnie, tam to jest dziesięć belek sobie przywiozę. Eee, gdzieś tam akurat chyba w tej szopie, co mam, to sobie ustawię, bo na strych nie wrzucę tych belek, w stodole tak średnio to trzymać. Ja wolę, powiem wam tak szczerze, w tej stodole trzymać, stodole trzymać maszynę, a w szopie właśnie te belki. Ewentualnie tam na strych sobie siano powrzucam i tyle, że tak powiem, z tego wszystkiego. Też co do tych moich opasów, ostatnio zero żarcia, zero, że tak powiem, zdrowia, dlatego też ich cena była taka niska, ale szczęście w nieszczęściu moim, że odbudowało się ich zdrówko, także jest ok. I też tak poniekąd ja się tutaj zastanawiam, czy kurczę sobie nie zrobię czegoś takiego, że będę... Zmienię sobie po prostu tutaj mm, poziom trudności. Mamy w tej chwili łatwy chyba, czy tam... Jaki to jest poziom trudności?
To nie tu, to będzie tutaj. Łatwy. Zmienimy hasło na średni. O, na normalny. O, teraz będzie można żyć. Trochę człowiek podorabiał, ale już teraz troszkę tutaj się to wszystko yy, pozmienia. Ceny też trochę pospadają, w sumie jak tam, no nie dużo, ale jednak te ceny pospadały. Pszenica, maksymalna cena siedemset jedenaście. No dobra, niech to, że tak powiem, i tak będzie. Ja to tutaj dość duże pieniądze zarabiałem na tym, więc można, że tak powiem, troszkę przystopować. Chociaż może nie, jeszcze sobie ten poziom łatwy na rok zostawię i po roku się go zmieni najwyżej. Dobra, my się tutaj zaraz wysypiemy, to sobie header opuszczę i zgaszę kombajn. No i jak mówiłem, pojedziemy sobie na gospodarkę, zjeść coś, opasy sprzedać. Niech nowe przyjadą. Też od razu będzie już po robocie. Dobra. A kurde, to już wiem, co jest kolejnego tutaj źle. O, już ideolo. Eee, cyk. O. No i pięknie. A my palimy w łezkę i lecimy. Powiem wam, ten Johnny, no ja nie wiem, czemu ja nim nie pracowałem w ogóle w tym farmingu. Mam nadzieję, że w kolejnym, że tak powiem, będzie możliwość sobie takim podziałać. Bo naprawdę świetna maszyna. Jakoś tak go trzymałem chyba na jakąś serię z jeleniami, no i tak, i tak wyszło, że go za bardzo nie poużywałem, a tu już kurczę, zaraz nowy farming. Ale co zrobić? Może będzie w kolejnym farmingu, tego sobie poużywamy, albo ktoś go może do tego nowego farminga da. Zobaczymy, jak to tutaj jeszcze wyjdzie. No jak mówiłem, daleko do swojej gospodarki nie mam. Tutaj szeryf, tutaj zaraz kurczę nasza gospodarka, także chwila, moment, przejedziemy, tylko coś tam zjem i w sumie o drugiej, no druga po drugiej e, zacznę sobie to wszystko dalej kosić. Myślę, że około siedemnastej skończę. To jeszcze dzisiaj wezmę New Hollanda i weźmiemy się za prasowanie. Także ogarniemy to wszystko, załaduje się te belki. Ja tam do siebie mówię, z dziesięć sztuk wywiozę, to akurat tam trzy na rozrzutnik. Nie wiem, czy na tą moją małą przyczepkę uda mi się jakoś z tym rozrzutnikiem ją spiąć, to akurat bym tak sobie to tam fajnie powoził. Ale to zobaczymy, czy ten mój pomysł wypali. Na razie jadę coś zjeść i przy okazji poogarniam te kurcze opasy tutaj.
Też rozpierdziel na gospodarce u mnie, bo miałem tam trochę poustawiać to wszystko, posprzątać, a nie było kiedy, no i jest jak jest. Ale mam nadzieję, że tragedii za bardzo nie ma. O tam. sześćdziesiątkę to i tak wieczorem sprzedam, bo jak mówiłem, o, sprzedam, e, odstawię, bo jak mówiłem, dzisiaj żeśmy przewozili pszenicę, także kury mają pełno. No i nasze opasy tutaj, kurde, te wrota lepiej im zamknę, no i się bierzemy za ich sprzedaż. Zarobimy na tym trzydzieści tysięcy siedemset złotych. Także sprzedaj, kupujemy kolejne dwadzieścia sztuk, zarobimy na tym dwadzieścia trzy tysiące siedemset złotych. Czyli trzydzieści parę tysięcy na naszym koncie. Spoko zarobek, uważam, jak na cały sezon pracy, jak na gnojowicę, którą te krowy nam natworzyły, na obornik, także nie jest źle. E, no i cóż, ja nie przedłużając, dziękuję Wam za oglądanie, idę coś zjeść, e, wbijajcie na moje pozostałe odcinki i do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, na razie, cześć.